Niemcy się budzą. Bundeswehra ma zamiar za dwadzieścia pięć miliardów euro, z czego dziewięćdziesiąt procent będzie wydanych w niemieckim przemyśle zbrojeniowym, zakupić aż ponad cztery i pół tysiąca pojazdów opancerzonych, które do dwa tysiące trzydziestego piątego roku pozwolą na wystawienie minimum siedmiu nowych brygad w Bundeswehrze. Czy te ambitne plany zostaną zrealizowane? Zobaczymy, natomiast bez wątpienia przemysł zbrojeniowy naszego zachodniego sąsiada zaczyna się budzić, a my musimy nauczyć się z tym żyć. Co mają zamiar kupić Niemcy? Niemcy za dwadzieścia pięć miliardów euro mają zamiar nabyć ponad tysiąc czołgów Leopard dwa siedem albo dwa osiem, dwa i pół tysiąca bojowych wozów piechoty kołowych Boxer lub kołowych transporterów opancerzonych, tysiąc kołowych transporterów opancerzonych od fińskiej Patrii Kawas produkowanych na licencji w Niemczech oraz mniej więcej siedemset zestawów przeciwlotniczych, a tak naprawdę przeciwdronowych Skyranger w dwóch wariantach. Te ambitne plany mają zdaniem oficjalnych komentatorów w Niemczech pozwolić na wystawienie siedmiu brygad, natomiast moim zdaniem Niemcy celują w sześć dywizji w dwóch korpusach, łącznie jako całość sił zbrojnych. I uważam też, że Niemcy przygotowują się do odwieszenia poboru. Oczywiście te ambitne plany mogą się jeszcze rozbić o wiele różnych rzeczy. Niemcy kilkukrotnie już ogłaszali takie gigantyczne zakupy, po czym to zarzucali. Natomiast ja osobiście uważam, że Niemcy faktycznie zamierzają odtworzyć przynajmniej sześć dywizji w Bundeswehrze i wynika to z przesłanek geopolitycznych, a mianowicie z rosnącego rosyjskiego zagrożenia w tej części Europy.